Polonią Bydgoszcz a RKM-em Rybnik. Goście przyjechali do Bydgoszczy w następującym składzie. Z jedynką zobaczymy Romana Poważnyja, dwójkę ma Mariusz Węgrzyk, trójkę Roman Chromik, czwórkę Rafał Szombierski, z piątką Mark Loram, szóstkę ma Łukasz Romanek, siódemkę Marek Szczyrba. Gospodarze to Michał Robacki z dziewiątką, Andy Smith numer 10, numer 11 Jacek Krzyżaniak, numer 12 Dariusz Fijałkowski, trzynastkę ma Andreas Jonsson, czternastkę Grzegorz Czechowski, piętnastkę Krystian Klecha. To dzisiejsze spotkanie, proszę Państwa, rozpoczyna fazę play-off. Po 14 kolejkach zespoły w Ekstraklasie zostały podzielone na dwie grupy. Pierwsza czwórka zespołów walczy o medale drużynowych Mistrzostw Polski, kolejna o utrzymanie się w Ekstralidze. Bydgoszczanie zajmują szóstą pozycję z 10 punktami, 3 punkty straty do Unii Leszno i 4 punkty przewagi nad RKM-em Rybnik, dzisiejszym rywalem, i Zieloną Górą. Zanim rozpocznie się pierwszy bieg, zajrzyjmy na chwilę do parku maszyn.
No skład optymalny, na jaki nas stać, postawiłem na bardzo doświadczonych zawodników, nie tylko w naszym krajowym, można powiedzieć, firmamencie żużlowym. Nastąpiła jedna zmiana za Mariusza Staszewskiego. Romek Poważny, miałem tą świadomość, zaryzykowałem, gramy na całość, jak bierzemy to całą Polonię, jak nie bierzemy to nic. Romek miał dobre występy i w szwedzkiej, miał dwa dobre występy w lidze angielskiej. No Mariusz troszeczkę zdecydowanie niżej, wiadomo, bydgoski tor jest specyficznym torzem twardym i występy Mariusza w półfinale Mistrzostw Polski na twardym torze w Łodzi i ostatni szlif trening, długi trening w piątek w Rybniku dał odpowiedź, że potrzebna jest zmiana.
Informacje na temat kontuzji Marka Lorama były przesadzone czy nieprawdziwe?
Nieprawdziwe.
Co z twoim palcem? Czy był złamany? Nie, to nie był palec, to była stopa.
No, everything is okay. I have a problem with foot.
Miałem problemy, ale wszystko w porządku.
It's okay now.
Powiedz, jakie szanse widzisz na to, żeby Rybnik jednak został w Ekstralidze Polskiej?
Są szanse, są.
Duże?
No to <laughs> chyba duże.
Ale musicie dzisiejszy mecz wygrać.
No to wygramy.
W pierwszym biegu pojadą Łukasz Romanek w kasku żółtym, Marek Szczyrba w białym, to nasi goście, oraz Grzegorz Czechowski w kasku czerwonym i Krystian Klecha w niebieskim. Bardzo dobry start bydgoszczan, znakomicie Grzegorz Czechowski, w jego ślady zdąża Krystian Klecha i bydgoszczanie prowadzą podwójnie. Na trzecim miejscu jest Łukasz Romanek, na czwartym Marek Szczyrba. Bardzo dobrze wyszli spod taśmy gospodarze.
Czasami bywało tak na bydgoskim torze, że to goście najlepiej wychodzili spod maszyny startowej. Tym razem w pierwszym biegu było inaczej. Grzegorz Czechowski najlepiej spod taśmy. On objął bardzo szybko prowadzenie, nieco szerzej pojechał Krystian Klecha, minął swoich rywali i w ten oto sposób bydgoszczanie prowadzą 5-1. Znaczenia tego spotkania trudno przecenić. Bydgoszczanie, którzy mają 4 punkty przewagi nad swoimi rywalami, mogą w miarę spokojnie przystępować do kolejnych spotkań, ale to nie znaczy, że za spokojnie. A w pierwszym wyścigu Grzegorz Czechowski przywozi 3 punkty, Krystian Klecha 2, Łukasz Romanek 1, bez punktu Marek Szczerba. Gospodarze obejmują prowadzenie 5-1. Bieg drugi, Roman Poważny, kask żółty, Mariusz Węgrzyk, kask biały, Michał Robacki w czerwonym i Andy Smith w niebieskim. Roman Poważny z drugiego pola startowego. Pierwotnie w składzie był Mariusz Staszewski, ale trener gości Czesław Czernicki podjął decyzję o wprowadzeniu do składu właśnie Romana Poważnyja. Dobre rezultaty tego zawodnika w obcych ligach sprawiły, że właśnie dzisiaj znalazł się w składzie przeciwko RKM-owi. Znakomity atak Andy'ego Smitha prowadził przez pół okrążenia Roman Poważny, Andy Smith. I znów chcę się przypomnieć jego pseudonimy żużlowe. To był Pocket Rocket, czyli rakietowa, kieszonkowa rakieta, Mały Wojownik. To są wszystko określenia sprzed lat. Miejmy nadzieję, że ten doświadczony żużlowiec nie zapomniał o tych nazwach nadawanych przez kibiców żużlowych i to widać właśnie w drugim biegu. Znakomitym atakiem popisał się były trzykrotny mistrz Anglii. Prowadzi z dużą przewagą, a o drugie miejsce z Romanem Poważnyjem walczy Michał Robacki, który do dzisiejszego spotkania przystąpił ze zmienionym kolorem włosów. Ma niebieskie włosy, jeśli zdobędzie 12 punktów i więcej, obiecał, że przemaluje je na zielono. Ale jednak, no, muszę spojrzeć w stronę sędziego. Być może o tak zwany błysk szprychy szybciej był Michał Robacki. Z pewnością zwyciężył Andy Smith, a ostatni był Mariusz Węgrzyk. Michał Robacki, drugie miejsce, zatem podwójny sukces Bydgoszczan, 5-1 także w biegu drugim. 10-2 prowadzą Bydgoszczanie, a w biegu trzecim pojadą Roman Chromik w kasku żółtym, Rafał Szombierski w kasku białym, Jacek Krzyżaniak w czerwonym i Dariusz Fijałkowski w niebieskim.
Taśma w górze. Bardzo ciasno w pierwszym wirażu. Rybniczanie na prowadzeniu, próbuje tam się wcisnąć Dariusz Fijałkowski. Teraz dołączył do niego Jacek Krzyżaniak, ale to goście prowadzą podwójnie. Chromik prowadzi. Rafał Szombierski jest drugi. Teraz atak od wewnętrzny Jacka Krzyżaniaka jeszcze bez powodzenia. Spod taśmy żużlowcy ruszyli niemal jednakowo. Stworzyli taką ławę, która dopiero przy wyjściu z pierwszego wirażu się rozsypała. Jacek Krzyżaniak tymczasem już drugi, a bardzo daleko uciekł rywalom Roman Chromik i zanosi się na pierwsze zwycięstwo gości. Uciekł Rybniczanin Jackowi Krzyżaniakowi na tyle daleko, że bezpiecznie może przywieźć 3 punkty, 2 punkty dla Jacka Krzyżaniaka, 1 dla Szombierskiego, bez punktu tym razem Fijałkowski. 16-8 prowadzą żużlowcy Budleksu. Wyścig piąty, Roman Chromik, kask żółty, Rafał Szombierski w białym, Andy Smith w niebieskim i Michał Robacki w czerwonym. Andy Smith, atomowy start. Wciska się tam Szombierski i atak Michała Robackiego z czwartej pozycji. Andy Smith ogląda się, jakby chciał szukać swojego partnera, a Michałowi ten wyścig nie wyszedł za bardzo. Bliski sukcesu jest Rafał Szombierski. 3-4 metry za Smithem. Bardzo blisko siebie żużlowcy z RKM-u. Teraz rozpędził się Michał Robacki. Być może to jest ten właśnie moment. Pojechał bardzo szybko, spychany przez rywala na zewnętrze toru. Nadal na trzeciej pozycji Roman Chromik, który będzie starał się przywieźć ten remis, uniemożliwiając ataki Michałowi Robackiemu, ale Robacki walczy do końca. Andy Smith pierwszy, drugi Rafał Szombierski, trzeci Michał Robacki i czwarty Roman Chromik. 20-10 prowadzą gospodarze. A my za moment oglądać będziemy wyścig szósty. Roman Poważny, kask żółty, Mariusz Węgrzyk w kasku białym, Andreas Jonsson w czerwonym i Grzegorz Czechowski w niebieskim.
Dobry start Romana Poważnyja, spychany Andreas Jonsson na zewnętrzne toru, ale wybronił się z tego, próbuje wejść między Czechowskiego i Poważnyja Andreas Jonsson. Udaje mu się to, ale jednak jeszcze drugi. Teraz troszeczkę Mariusz Węgrzyk za szeroko. Andreas Jonsson na drugim miejscu. Bardzo ładna walka w pierwszym wirażu. No i teraz jeszcze jeden atak od wewnętrznej Andreasa Jonssona. I już na prowadzeniu Andreas Jonsson. Jakieś nieporozumienie między Romanem Poważnyjem i Grzegorzem Czechowskim. Teraz Czechowski zaatakował. Jeszcze Poważny jadący bliżej wewnętrznej krawędzi, ale motocykl coś mu szwankuje. Czechowski przechodzi na trzecią pozycję. A zatem, proszę Państwa, z remisu robi się prowadzenie 4-2. Andreas Jonsson z dużą już przewagą zmierza do mety. 3 punkty dla Andreasa Jonssona, 2 dla Mariusza Węgrzyka, 1 po wspaniałej walce dla Grzegorza Czechowskiego, bez punktu Roman Poważny. W biegu siódmym jedna zmiana. Krystian Klecha w ramach rezerwy zwykłej zastąpi Dariusza Fijałkowskiego, pojedzie w kasku niebieskim. Jacek Krzyżaniak w czerwonym, Łukasz Romanek w białym i Mark Loram w żółtym. Został Klecha, znakomicie Loram, ale Klecha po wewnętrznej. Zabrakło jednak miejsca dla bydgoszczanina. Mark Loram na prowadzeniu, Jacek Krzyżaniak drugi, Krystian Klecha trzeci i Łukasz Romanek na czwartej pozycji. Mark Loram w pierwszym starcie zdobył 2 punkty. Do tej pory jedynym żużlowcem z RKM-u, który przywiózł zwycięstwo indywidualne, był Roman Chromik. Jeśli Jacek Krzyżaniak nie popsuje planu Markowi Loramowi, to właśnie Anglik będzie drugim żużlowcem z Rybnika, który na koncie będzie miał zwycięstwo indywidualne. Mark Loram, Jacek Krzyżaniak, Krystian Klecha. Nic na razie się nie zmienia, chociaż Jacek Krzyżaniak cały czas w kontakcie z Anglikiem. Ostatnia szansa na atak na tym wirażu. Jednak Loram pierwszy, 3 punkty. 2 Jacek Krzyżaniak, 1 Krystian Klecha. Bez punktu Łukasz Romanek, bieg remisowy 3-3. Został Marek Szczyrba na starcie. Pierwszy w wirażu Michał Robacki, bardzo szeroko i bardzo szybko Andy Smith i to właśnie bydgoszczanie już jadą blisko siebie w parze.
Marek Szczyrba trzeci, a Mark Loram, który tradycyjnie już można powiedzieć miał słaby start, dopiero na trzeciej pozycji i to musi zastanawiać, że jego motocykl nie jedzie tak szybko, jak powinien na dystansie. O tym, że Loram ma słabe starty, wszyscy wiemy, ale zawsze wykazywał się ogromną ambicją, walczył przez 4 okrążenia. Teraz jednak strata do zajmującego drugą pozycję Michała Robackiego jest znaczna, a prowadzi Andy Smith, który dwukrotnie dziś już startował, dwukrotnie zwyciężał i najprawdopodobniej także w biegu dziewiątym przywiezie 3 punkty dla swojego zespołu. Andy Smith, Michał Robacki daleko z tyłu, Mark Loram, jeszcze dalej Marek Szczyrba, a to oznacza podwójne zwycięstwo Budleksu Polonii Bydgoszcz. Mark Loram, widoczny na Państwa ekranach, w biegu dziesiątym zastąpi Romana Poważnyja, pojedzie w kasku żółtym, jego partnerem jest Mariusz Węgrzyk w kasku białym, a rywalami są Jacek Krzyżaniak w kasku czerwonym i Dariusz Fijałkowski w niebieskim. 34-20 prowadzą żużlowcy Budleksu Polonii Bydgoszcz. Tym razem Loram całkiem nieźle, ale zabrakło dla niego miejsca i ponownie na czwartej pozycji, a prowadzi Jacek Krzyżaniak. Teraz na drugą pozycję przedostaje się Krystian Klecha. Loram jest już trzeci, będzie z pewnością atakował. To, co nie wyszło mu w poprzednim wyścigu, z pewnością będzie chciał powetować w biegu dziesiątym. Jacek Krzyżaniak, tuż za nim Mark Loram i Krystian Klecha. Krzyżaniak blisko wewnętrznej krawędzi, a po zewnętrznej napędza się Mark Loram. No z pewnością to trzecie miejsce. Bardzo mało miejsca dla Marka Lorama, że tam nie doszło do upadku. No to proszę Państwa, wielkie szczęście obu żużlowców, bo niemal wjechał w motocykl Krzyżaniaka Anglik i nadal atakuje przez trzy dotychczasowe okrążenia. Teraz Jacek Krzyżaniak popełnił błąd, pojechał bardzo szeroko, wykorzystał to Mark Loram. Prowadzi Anglik i on przywiezie 3 punkty, a zatem zamiast zwycięstwa tylko remis. 3 punkty dla Lorama, 2 dla Krzyżaniaka, 1 dla Klechy, bez punktu Mariusz Węgrzyk. Wyścig 11. Rafał Szombierski kask biały, Roman Chromik żółty, Andy Smith niebieski i Michał Robacki czerwony. 37-23 prowadzą bydgoszczanie. Kolejny atomowy start Andy'ego Smitha, ale lepszy w wejściu w wiraż był Rafał Szombierski, on prowadzi. No i Andy Smith atakuje już na tej prostej, bardzo blisko swojego rywala Michał Robacki, tym razem na czwartej pozycji.
No nie sądzę, żeby dał daleko uciec Szombierskiemu Andy Smith. Przez moment był w opałach, bo tuż za nim jedzie cały czas Roman Chromik. Na razie goście prowadzą 4-2. Andy Smith stracił kilkanaście metrów. Michał Robacki jakby zrezygnowany daleko na końcu tej stawki. Punktu nie przywiezie. A zwycięża Rafał Szombierski. 3 punkty, kilkanaście metrów za nim na metę wjeżdża Andy Smith, 2 punkty dalej Rafał Szombierski i tak jak mówiłem wcześniej, Michał Robacki bez punktu. W biegu 12 zobaczymy Łukasza Romanka w kasku białym, Marka Lorama w żółtym oraz Dariusza Fijałkowskiego w niebieskim i Jacka Krzyżaniaka w czerwonym. 39-27 dla gospodarzy. Trener Rutecki postanowił dać jeszcze jedną szansę Dariuszowi Fijałkowskiemu, który startuje z pierwszego pola. Został Fijałkowski, Łukasz Romanek. Krzyżaniak zajął się spychaniem Lorama na zewnętrzne, ale ten go przechytrzył. No i to właśnie Rybniczanie zajmują pierwszą i drugą pozycję. Łukasz Romanek, Dariusz Fijałkowski dzielnie spisuje się tam na drugiej pozycji. Tymczasem Jacek Krzyżaniak prześcignął Marka Lorama. No wiele się dzieje na dystansie. Na razie tylko Romanek może w miarę bez niepokoju zmierzać po zwycięstwo, bo sobą zajęli się jadący za nim żużlowcy. Jacek Krzyżaniak atakowany przez Marka Lorama. Dariusz Fijałkowski także nie ma ochoty przyjeżdżać na ostatniej pozycji. Jeszcze szansa dla Jacka Krzyżaniaka. Teraz wszedł mu pod ramię Jacek Krzyżaniak i przechodzi na pierwsze miejsce. A zatem, proszę Państwa, jeśli tak w takiej kolejności przyjadą żużlowcy, będzie remis. Jacek Krzyżaniak walczył do końca, przywiózł 3 punkty, 2 punkty dla Romanka, 1 dla Lorama, bez punktu Dariusz Fijałkowski. Bieg remisowy 3-3.
Łukasz Romanek, który po znakomitym starcie przez większą część dystansu.
W biegu 13 aż 3 zmiany w ramach rezerwy taktycznej. Rafał Szombierski zastąpi Mariusza Węgrzyka. W ramach rezerwy zwykłej Roman Chromik, Romana Poważnyja. To para gości, a w parze gospodarzy Krystian Klecha pojedzie za Grzegorza Czechowskiego, a w kasku czerwonym Andreas Jonsson. Jonsson, Klecha, Szombierski, bieg 13, 42-30 prowadzą bydgoszczanie. Nerwowo pod taśmą.
I Andreas Jonsson znakomicie, bardzo szeroko, bardzo szybko i bardzo pewnie. Andreas Jonsson prowadzi, w jego ślady zmierza Krystian Klecha. Goście postanowili jechać raczej przy krawężniku. Tak samo jak Krystian Klecha, który w tej chwili ma szansę na zajęcie trzeciego miejsca, ale jednak rywal był szybszy. Andreas Jonsson prowadzi, Rafał Szombierski na drugim miejscu, Roman Chromik na trzecim i Krystian Klecha na czwartym. Wygląda zatem na to, że będzie to bieg remisowy, jeśli się nic nie przytrafi na dystansie. Jonsson z olbrzymią przewagą na prostej, na jednym kole. Znakomity zawodnik, nie tylko w bydgoskim klubie, ale w całej polskiej lidze najwyższa średnia. Andreas Jonsson 3 punkty, Rafał Szombierski 2, 1 punkt dla Chromika, bez punktu Krystian Klecha.
W wyścigu 13 zwyciężył
Przywożąc remis w biegu 13, bydgoszczanie praktycznie przesądzili o wygranej w dzisiejszym spotkaniu. Do 14 wyścigu wyjechali Mariusz Węgrzyk w kasku żółtym, Roman Chromik w białym, Jacek Krzyżaniak w czerwonym i Michał Robacki w niebieskim. 45-33 prowadzą bydgoszczanie i w jakich rozmiarach będzie to zwycięstwo nad Rybnikiem przekonamy się po dwóch kolejnych wyścigach. Prowadzi Michał Robacki, Roman Chromik na drugiej pozycji, dalej Jacek Krzyżaniak i Mariusz Węgrzyk. Węgrzyk w trzech startach zdobył tylko 2 punkty. Roman Chromik w 5, 8. Zresztą Chromik oprócz Lorama i Szombierskiego jeździł najlepiej w swoim zespole i wygląda na to, że powiększy swój dorobek po wyścigu 14. Michał Robacki, Roman Chromik, Jacek Krzyżaniak i Mariusz Węgrzyk. Wyścig kończy się rezultatem 4-2 dla pary bydgoskiej.
14 4-2 dla pary Budrexu Polonii.
W biegu 15 pojadą najlepsi żużlowcy dzisiejszego spotkania, a są to Mark Loram, Rafał Szombierski, Andreas Jonsson i Andy Smith. Loram kask żółty, Szombierski biały, Jonsson czerwony, Andy Smith niebieski.
35 przed ostatnim wyścigiem prowadzą gospodarze. Znakomicie Andreas Jonsson, tuż za jego plecami Mark Loram, teraz tradycyjnie już można powiedzieć po szerokiej Andy Smith. Mało miejsca dla Lorama, poczekał Jonsson na swojego partnera i to właśnie bydgoszczanie prowadzą podwójnie. Andreas Jonsson pilnuje krawężnika, Andy Smith nieco szerzej. Para bydgoska stanowi dosyć szczelną zaporę dla Marka Lorama, ale to jest żużlowiec bardzo doświadczony, z pewnością będzie walczył do ostatnich metrów tego okrążenia, tego wyścigu, przepraszam. Andy Smith, Andreas Jonsson, Mark Loram i nieco dalej Rafał Szombierski. No będzie to bardzo mocny akcent dzisiejszego, w większości ciekawego spotkania. Bydgoszczanie w rundzie zasadniczej przegrali na swoim torze tylko dwa spotkania z Unią Tarnów, która pewnie zmierza po tytuł drużynowych mistrzów kraju, i Zapatorem Adrianą, a dzisiaj wygrywa z RKM-em Rybnik. Andy Smith pierwszy, 3 punkty, 2 punkty zdobył Andreas Jonsson, 1 punkt, Rafał Szombierski bez punktu, Mark Loram 5-1 w ostatnim wyścigu, tym samym w dzisiejszym spotkaniu bydgoszczanie. BTŻ Budlex Polonia wygrali 54-36. W drugim interesującym kibiców Speedwaya na Pomorzu spotkaniu Apator Adriana Toruń przegrał w Tarnowie z Unią 41-49. A tak się cieszy Andreas Jonsson, najlepszy żużlowiec polskiej ekstraklasy. Dziękuję.
Punktów, z których 14 przypadło najszybszemu w naszym zespole, Tomaszowi Golobowi. Pozostali Polacy pojechali słabo. Dziś odbędzie się drugi turniej Włoch, Czech, Danii i Australii.